Co sądzisz o dramie z Ew... Co sądzisz o dramie z Ewę Elżbietą Kozidrak? Nie, mam ją w dupie ogólnie.
Elżbietą?
A jak ona ma?
Beata.
Beata Kozidrak, no to ją ogólnie w dupie, naćpała się i kurde nachlała wody i zrobiła kurde koncert, jak wywija dupą w ogóle, jak sierota, serio. No, gdyby to chociaż było śmieszne, no to okej, beka, nie? Że się nażłopała i zrobiła bekę, ale ona tam pokazała seksualne rzeczy. I ja uważam, że to jest nie na miejscu, to po pierwsze, a po drugie powinna się wstydzić, bo jest jednak starszą osobą. I jednak ma publikę, no wiecie, no iks de. Więc w ogóle szczerze, żałosne zachowanie. Jak ona tak w ogóle mogła postąpić? Elżbieta Kozidrak się pęto. Beata Kozidrak jednak, przepraszam, zapomniałem. Lubisz
Beata Kozidrak urodziła się w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku. Ma sześćdziesiąt cztery lata. I wiecie co? Czasami warto ugryźć się w język. Nie pierdolć jak potłuczony. Nie jak Katarynka, z której leci po prostu, jak on to mówi, ee, gówno. Po prostu. Ten koleś to jest kibel. Smutny kibel, który wysrywa co sekunda jakąś głupią wiązankę, która nie ma żadnego znaczenia i która, której się można zaśmiać tylko, jak ma się bardzo proste, prymitywne poczucie humoru. I tylko tyle. I Beata Kozidrak jest naprawdę zdolną wokalistką, która ma chyba najwięcej hitów w tym kraju na swoim koncie. Ja mogę mieć przynajmniej dziesięć piosenek jej teraz. I coś takiego o niej mówić, to jest po prostu zwykłe chamstwo. Naprawdę, te hity zna każdy. Szklanka wody i już wiecie, jak zaśpiewać, albo a teraz serce mam dwa i też znacie tą melodię. Po prostu to, to jest, to są naprawdę dziesiątki przebojów. Um, dlaczego powiedziałem o jej wieku? Już nie chodzi o to, że on jest młody, ona jest dojrzała, tylko jeżeli Mick Jagger albo jakiś inny artysta półnagi w wieku siedemdziesięciu lat wychodzi na scenę e, i macha biodrami i mówi, ale ten koleś się trzyma, ale zajebiście. To samo należy się Beacie, chce tak się wyrażać, ma swoją seksualność, e, ma ciało, e, które funkcjonuje, które ma nerwy, które reaguje, fantazję, e, niech się wyraża. I, i ona się pęto, Jezu! Ty, po prostu mam ochotę mu przyjebać. Naprawdę. Niech kurwa on się zacznie gryźć język. Słuchając jego wypowiedzi, których nie da się nie, nie zauważyć na TikToku, bo on wyskakuje, ja uważam, że to jest koprofil. On tak często mówi o odchodach, o gównie, Że to jest po prostu osoba, e, która ma coś z koprofilią. Po prostu to jest, to jest tak wiele jego powtarzalny wątek, jego po prostu e, rozpoznawa, rozpoznawalny znak, sygnatura, to jest gówno i to jest słowo, które powtarza. Czyli gówno, y, gównem, sram na ciebie, gówno y, wychodzi skądś tam. Y, Koprofil, to jest koprofil.